Nie wiem. Po prostu nie wierzę, straciliśmy Tytana T V-Mana. Więc nie wiem, co robić, panowie.
Polska, ktoś przyjechał do nas.
Siema Polska i Węgry.
KornelBall. Co tutaj robisz?
Po pierwsze, mówi się dzień dobry, jak ktoś przyjechał, a po drugie to sprawę powiem w środku, a po trzecie, czemu wyglądacie, jakbyście byliście zaskoczeni, że ta osoba przyjechała gazem trzynaście Czajka?
Po pierwsze, przepraszam, że ja się nie przewitałem, po drugie okej, a po trzecie ponieważ myśleliśmy, że to Rusek, a to ty. Dobra, to jakie to sprawy? Czy to może nas uratować przed astrotoiletami?
Tak, ale muszę poczekać, aż on powie, że już jest.
A kim on jest?
Nie mogę powiedzieć, kim on jest. Więc jak już mówiłem, powstanie inna frakcja niż kameramenowie i inni, ale to już dowiecie się w swoim czasie. A właśnie, co z Tytanem, Speakermanem, Egzekutorem i innymi?
No oni się ulepszyli.
To świetnie.
I teraz polecieli do wschodniej Europy.
No i git. Dobra, zobaczmy na kamerze, co się dzieje w wschodniej Europy. O, mój ziomek napisał, że już zrobił. Więc panowie, nadszedł czas, żeby Astro Toilety wiedzieli, że z nami się nie zadziera.
No witaj przyjacielu, już zaraz powstanie reszta twoich towarzyszy, a wtedy wy pomożecie innym przyjaciołom w pokonaniu astrotoilety.